Izraelski szef bezpieczeństwa kosmicznego Eshed, który przez 30 lat kierował programem kosmicznym tego kraju, w wieku 87 lat wystąpił z zadziwiającym stwierdzeniem na temat byłego prezydenta Ameryki Donalda Trumpa. Chaim Eshed jest szanowanym profesorem i emerytowanym generałem, trzykrotnym laureatem Israel Security Award, więc mężczyzna ma naprawdę spory autorytet i jego słowa coś znaczą. Ostatni czas i tak jest szalony pod względem tematu kosmitów. Jeszcze niedawno nie do pomyślenia by było, że organy państwa będą publikowały nagrania UFO i przyznawały, że te dziwne pojazdy dysponowały niedostępną dla nas technologią. Przypominamy wam je w skrócie.
Wygląda na to, że temat kosmitów staje się coraz popularniejszy. Czy jednak Donald Trump ma coś z nimi wspólnego? NBC News poinformowało, że Chaim Eshed ujawnił istnienie Galaktycznej Federacji, do której należą wyłącznie przedstawiciele obcej cywilizacji. Profesor przyznaje jednak, że istoty z innych światów nie są pewne, czy ludzie są gotowi dowiedzieć się o ich obecności. Obcy boją się, że ludzie wpadną w panikę albo zaczną szykować się na walkę. Dlatego właśnie kosmici wyszli z tą propozycją do Donalda Trumpa pod koniec jego kadencji prezydenckiej. Profesor wyznał, Galaktyczna Federacja poprosiła o niepublikowanie, że są tutaj. Ludzkość nie jest jeszcze gotowa. Czekali do dziś, aż ludzkość rozwinie się i osiągnie etap, w którym ogólnie zrozumiemy, czym naprawdę jest przestrzeń kosmiczna i UFO. Istnieje porozumienie między rządem USA a kosmitami. Podpisali kontrakt na przeprowadzenie tutaj eksperymentów, powiedział Eshed, po czym dodał, że prezydent Donald Trump wiedział o istnieniu istot pozaziemskich i był bliski ujawnienia informacji, ale został poproszony, aby tego nie robił, aby zapobiec masowej histerii. Plażowicze nagrywają wielką stopę wchodzącą do rzeki. Link do nagrania w opisie. Kiedy pracownicy Barnsley Auction Center w Anglii znaleźli szkło porozrzucane po całej podłodze, ich pierwszą myślą było to, że zostali okradzeni w nocy. Ale gdy zobaczyli nagranie z kamery bezpieczeństwa, zrozumieli, że być może dzieją się tu zjawiska paranormalne. Wystraszeni, nie mogąc mówić, obserwowali na nagraniu, jak szklane drzwi szafy otwierały się samoczynnie, a potem bez wyraźnego powodu eksplodowały na drobne fragmenty. Incydent miał miejsce w 2010 roku, a jednak dotąd mają się tam dziać niezwykłe zjawiska. Zaproszono tam nawet medium, która wyznała, że wyczuwa ducha człowieka, który odebrał sobie życie. Sami zobaczcie to niezwykłe nagranie.
Plażowicze nagrywają wielką stopę wchodzącą do rzeki. Link do nagrania w opisie.